Zmęczyłem się. Za kartę, nie wiem, co mnie czeka. No. No i teraz weź go wyjmij. Milion godzin pakowania, pięć sekund rozpakowywania. <laughs> ale, ale taka kolej rzeczy. Więc jedźmy z tym. Dobra, udało mi się to wyciągnąć. No nic, jedziemy na wodę. Zmęczyłem się. Słuchajcie, zapowiadałem, że będę pływał, więc pierwsze wodowanie i pierwsze, chciałem powiedzieć kroki, pierwsze metry, pierwsze zanurzenia w, w jeziorze. Prawdopodobnie nie utrzymam się dłużej niż piętnaście sekund. Martyna założyła się ze mną, że krócej, ja mówię, że jednak dłużej, ale zobaczycie zaraz sami, więc zaczynamy. Skuter trzeba odpalić najpierw. Ja wam zaraz pokażę. Ta zrywka jest. Muszę tutaj otworzyć i wyciągnąć. Jeszcze kurde nie popływałem, a już jestem spocony jak szczurzysko. Więc otworzę włas i podłączę akumulator. Tak mnie uczono. Pachnie paliwem. Żebym zaraz nie po świecę nie musiał gonić. To, że niby paliwo musi zostać. Działa.
Chmara jaka dymu.
<laughs> To jest mieszanka. To jest mieszanka. I ci ludzie wszyscy, którzy tutaj przyjechali odpocząć, ale zajebiście, ale zajebiście.
Teraz odpalamy oto dom i szukamy apartamentów w Giżycku.
Apartament. Apartamenty w Giżycku polecam. Paweł Danilczuk po y, sprzedaje, nie? O, się kurczę, jestem trochę taki... Trochę jestem, e, trochę jestem taki przerażony tym wszystkim. W ogóle w tej piance y, jest, jest mi tak gorąco.
Zaraz się ochłodzisz.
Tak się, tak zaraz, <laughs> zaraz się ochłodzę. Słuchajcie, no yy, jara mnie to, a z jednej, z jednej strony mnie to jara, a z drugiej strony jestem trochę yy, taki trochę poddenerwowany, bo nie wiem, co mnie czeka. Ja nigdy nie jeździłem, nie pływałem, nie latałem na takim czymś, więc zaraz zobaczymy, czy to <laughs> ma jakąś rację bytu. Yy, mój kolega yy, Andrzej, który, który troszeczkę mnie tam wspiera, yy, jeżeli chodzi o technikę pływania, to mówi yy, najpierw prawa noga z przodu, potem ewentualnie jakieś ósemki kręć i tak dalej, i tak dalej, bo się możesz trochę skrzywdzić. Zobaczymy, czy faktycznie... O!
I ręce szeroko ugięte.
I ręce szeroko i oczy o szeroko zamknięte, <laughs> żeby nie widzieć, jak to wszystko będzie wyglądało.
<laughs>
No nie wiem. E, mam nadzieję, że to będzie śmieszne, aczkolwiek strach mnie trochę obleciał. Słuchajcie, strach. E, straszny strach. Nie wiem, co będzie, co z nami będzie, co z nami będzie, kiedy znajdziemy się na zakręcie, nie? Najgorsze jest to, że trzeba będzie zamoczyć ten kask, będzie cały mokry, nie?
Będzie dobrze.
Włączam tu. No faktycznie zimno.
Zimno? Co ty nie powiesz? No.
Zimno to będzie. No dobra.
Kuba, chodź telefonem.
No dawaj.
Tylko trzymaj, kliknęłam. Wygrałam ten zakład.
To nie jest takie proste!
Dobrze ci idzie.
Ja wiem, ale jest bardzo ciężko.
Dobrze ci idzie, Paweł. Już tam stawałeś normalnie na tym.
To?
Już tam stawałeś, było git.
Tak! Tylko to jest bardzo... Nie spodziewałem się, że jest tak, tak obciążające. Jedną ręką, palcem i wtedy dopiero jedziesz. Dobre to jest!
Ja cię... Przede wszystkim to przedramienie, mimo że uważam, że mam w miarę dobre przedramienie, wysiada, bo trzeba jedną ręką dodawać gazu. Tak zostałem poinstruowany. Plus szeroko ręce trzymać. No to tutaj jestem w stanie to utrzymać. Ale jeżeli chodzi o prowadzenie jakiekolwiek, gdzie, jakie fiflaki, to tak jakbyś wsiadł do rajdówki, która miała, nie wiem, sześćset koni, newtonometrów milion i idziesz. Przecież na pierwszym zakręcie się zabijesz. Ja tu nie dam rady opanować sam własnego oddechu, a co dopiero jakieś pływanie. Zrobię kilka oddechów i płynę dalej. Tu nie dam rady, jest taka męczarnia, tak przedramienia bolą. Po prostu już teraz wiem, co czują chłopaki, którzy jeżdżą na crossach, w motocrossie. Jak, jak to wszystko ciężko. Tutaj trzymanie tej, tej ręki w taki sposób i dodawania gazu jednym palcem powoduje, że cały czas pompujesz sobie przedramienie.
Okazało się, jaki jestem słaby. Po prostu ledwo. Martyna, jak?
Git, dobrze ci poszło.
Git. Nawet mi, nawet mi żyłka wokół pękła. <laughs> Więc dzisiejszego pływania to słuchajcie, tyle. Idę odpoczywać jutro znowu.